W tym zadaniu, moi drodzy, chcemy uzyskać funkcję g od x na podstawie takiej tabelki. Tu mamy przedstawioną funkcję f od x, ale według następującego schematu. Zobaczcie, do wartości funkcji f od x dopisujemy znak minus i tak samo do argumentu funkcji f od x dopisujemy znak minus. Czyli przed każdym takim argumentem musi się pojawić minus, no oczywiście 0, to tutaj nie jest potrzebny minus, prawda? Dopiszemy i tak samo przed każdą wartością i wtedy otrzymamy i zapiszemy funkcję g od x w postaci tabelki. O, tutaj też oczywiście minus. No to spróbujmy takie krótkie tutaj zadanko przed nami przepisać, zapisać i koniec. Liczby przeciwne zapisujemy 4, 3, 0, minus 8. Ja tutaj nie będę zachowywał kolejności rosnącej. Po prostu w tej kolejności najszybciej. Minus 11, minus 30 i minus 45. A funkcja g od x wygląda tak. 20, 8, 6, minus 2, minus 5, minus 31 i minus 80.